Ale jesteśmy dziś skupiamy o wynikach Ligi Mistrzów oraz jakie mecze zaplanowano na dziś. Zanim to zawsze sobie zapraszam do oglądania. Wszystko działaj. No jakie mecze zaplanowano? Czemu mi się to ciągle mieli? Jakie mecze były właśnie wczoraj? Za nami ostatnie 9 meczy czwartej kolejki Ligi Mistrzów. Pafos Villarreal 1-0 Pafos. Karabach Chelsea 2-2, City Borussia 4-1. Pewnie Haaland coś strzelił. No, kto by się spodziewał. No oczywiście, że musiał. No oczywiście Haaland bez gola równa się... Nie wiem, albo ja mam taki jest wid, albo to jest tak, że Haaland bez gola równa się City bez wygranej. Nie wiem, czy tak jest. Dobra, dalej. Newcastle Bilbao 2-0, Ajax Galata 0-3, Klub Brugge Barcelona 3-3, Benfica Bayer 0-1, Inter Kairat 2-1 i Olympique Marsylia Inter Kairat 2-1 i Olympique Atalanta 0-1. No i tabela po czwartej kolejce wygląda następująco, że nowym liderem Ligi Mistrzów jest Bayern Monachium z kompletem punktów, z kompletem również Arsenal i Inter Mediolan, 10 punktów City, 9 PSG, Newcastle, Madryt, Liverpool, Galata, 8 punktów Tottenham, 7 Barcelona, Chelsea, Sporting, Borussia, Karabach i Atalanta 6 punktami, Atletico Madryt z 5, PSV, Monaco, Pafos, Bayer z 4, Klub Brugge, Eintracht, Napoli z 3, Olympique Marsylia, Juventus, Bilbao, Union Saint-Gilloise z 2, Bodo Glimt, Slavia Praga, Olympiakos, Villarreal, a nie Villarreal już z 1, Kopenhaga też z 1 oraz Kairat z 0 punktami, dalej Benfica i Ajax.
Więc no, nie wiem, jak Jose Mourinho chce ułożyć Benfikę, która przegrywa każdy mecz. No, jakie mecze zaplanowano na dziś? Przed nami czwarta kolejka Ligi Europy. Najpierw zaczniemy od starcia FC Basel z Bukaresztem, czyli tą podróbą Barcelony, jak mówię. Dalej Crvena Zvezda, LOSC Lille, Niceja Freiburg, Utrecht Porto, RB Salzburg, Go Ahead Eagles, Mönchengladbach, znaczy Mönchengladbach Celtic, Dynamo Celta, Malmo Panathinaikos, Sturm Nottingham Forest, 21 PAOK Young Boys, Aston Villa Tel Aviv, Stuttgart Feyenoord, Victoria Pilsno Fenerbahce, Ferencváros Ludogorets, Rangers Roma, Real Betis Lyon, Braga Genk, Bologna SK Brann. O, i tyle. I przed nami trzecia kolejka Ligi Konferencji. Samsunspor Hamrun Spartans, Mainz Fiorentina, Noah Sigma Olomouc, Kups Slovan Bratysława, Sparta Praga Raków Częstochowa. Teraz na którym to będzie leciało programie? Na pewno to będzie Polsat Sport 1 albo 2. Tyle wam powiem. Ale Garnaka Abdo, CS Jelce Legia Warszawa. To mi się wydaje, że prędzej Sparta Praga Raków na Polsat Sport 1, a Celje Legia na dwójce. Może powiem, żeby każdy zrozumiał. Sparta Praga Raków najprawdopodobniej z Polsat Sport 1, a Celje Legia Warszawa Polsat Sport 2. Albo na odwrót. Szachtar Donieck Breidablik. AEK Ateny Shamrock 21 Raja Lech. No to to będzie akurat w Polsat Sport 1. No.
Tu mogę być przekonany, ale nie mam stuprocentowej pewności, ale jednak jest duża szansa. Szekieta, Jagiellonia Białystok. Crystal Palace AZ, Shidiera Drita, Hacker LC Strasburg, Lincoln Red Imps Ikea? Co ja gadam? Rapid Wiedeń, Uniwersytet Krajowa, Dynamo Kijów Zryjski, Leysin Sport Omonia. Chyba wszystko. W tym odcineczku to już na tyle. Widzimy się jutro z newsów o 6 rano. Do zobaczenia.